Rozumiem, że słowa mają niesamowitą, ogromną moc tworzenia. Montuję tutaj kolejnego vloga, bo już mi zostało tylko dzisiaj i jutro. I trzeba montować już. Okej, ogarnięte. Lecimy dalej. Tutaj troszkę mam guarany, yerby, a tutaj mega kozaki. Najlepsze. Jest stek niedzielny, sobotni też był, tutaj mega fanpage. Ryż pełnoziarnisty, sos jalapeno. Jedziemy na komorę normobaryczną, jak co niedzielę o siedemnastej. szesnasta pięćdziesiąt sześć, ale to jest tutaj obok, więc idealnie zdążymy. Pięknie. Ogólnie tak. Jestem już tutaj po komorze i tutaj sobie pizzę jeszcze kończę, ale też dzisiaj mega pracowity dzień, ogarnąłem bardzo dużo rzeczy, zmontowałem wideo, potem miałem kola z koleżanką, która chce tutaj działać, potem zabrałem się za działanie na Facebooku, potem komora, potem wróciłem i zabrałem się za system i zmieniłem w ogóle system rozmów. Aktualnie wyglądają tak rozmowy, że codziennie robię o dziewiętnastej webinar na sto osób aktualnie, maksymalnie. I dodatkowo od dwunastej do osiemnastej codziennie zainteresowane osoby, te, które będą, przenoszę na rozmowę i wtedy im odpowiadam na wszystkie pytanka, plus mówię krok po kroku, w jaki sposób mogą rozpocząć. Taki system już miałem od jakiegoś czasu w głowie, już parę osób się umówiło, jeszcze sobie zaktualizuję. Od wtorku robię pierwsze, pierwsze webinary, więc już się osoby umówiły na wtorek, na środę i czwartek, czyli wtorek, środa, czwartek już będę miał zrobione tutaj rozmowy do umówienia. Więc mega kozak, teraz tylko i wyłącznie zostało tak naprawdę umówienie po sto osób na każdym webinarze, aby były zapełnione miejsca, więc trzeba będzie wy-, zrobić większą tutaj reklamę, ale myślę, że taki system się bardzo fajnie przyjmie. Będzie on mega mocny i ogólnie się mega cieszę, bo widzę już, że tutaj osoby się umawiają, więc działa system nowy i już od jakiegoś czasu miałem go w głowie, naprawdę się mega cieszę, bo będę mógł do większej ilości osób jakby tutaj tą możliwość zarabiania w projekcie przekazywać.
Więc większą wartość będę mógł dawać większej ilości osób i będę gadał z osobami, które już znają ofertę i które mają pytania i które chcą działać, więc to też zwiększy skuteczność. Zobaczymy, jak to będzie, jeżeli chodzi o statystykę po tygodniu, po dwóch, po trzech, po czterech, po miesiącu, ale jak już to załatwię, to będę mógł się skupić później już na ulepszaniu jeszcze tego, a ulepszenie tego to jest zrobienie landing page'a osobnego, gdzie ktoś jak się umówi na webinar, to jeszcze na przykład umawia się albo przez jakby stronę, gdzie podaje swój e-mail też i jakby zapisuje się do newslettera takiego i dostaje wiadomości i wtedy od razu dostaje na przykład bonus, wtedy też więcej informacji o mnie dostaje, typu kim jestem, typu czym się mniej więcej zajmujemy, czym się zajmowałem, więc fajnie to można naprawdę jakby ustawić, żebym ocieplił jakby relację z osobą potencjalnie zainteresowaną przed webinarem. Więc na webinarze już mogę stworzyć taki system, że będzie już dopinka, a to już, to już inny poziom w ogóle, to już będzie przekosa, więc fajnie, jestem mega szczęśliwy, bo skończyłem, zdążyłem to zrobić jeszcze dzisiaj, bo już pewnie bym się znowu nie wyrobił w następnym tygodniu, bo dużo pracy, ale no dzisiaj niedziela, ale dla mnie ta praca, którą wykonuję, jest przyjemnością, szczerze powiem, e, więc mi się to podoba. No, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobało, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz ciekawy, no i dzwoneczek, żeby być na bieżąco, więc do następnego, siemanko.